Cześć, witam was serdecznie. A w dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować kolejny zestaw Arena z Beyami. Jak widzicie, Beyblade Burst Turbo, który nazywa się Rail Rush Battle Set. Jak wiecie, mam już taką arenkę, tylko że tamta arenka jest repliką, a tu już mamy oryginalny Hasbrowy set. Set jest powystawowy, bardzo fajna cena była tego setu. Długo na niego polowałem, bo było ich mega, mega dużo. Teraz wezmę go, rozpakuję. Dobra, i patrzcie, dostaliśmy sobie naszą arenkę. Tutaj już ona ma nóżki przytwierdzone od spodu. Tu już te nóżki przytwierdzone, te są stałe. Tak miało być. Ma jakiś QR kodzik. Nie widzę, kurczę, kodu QR. A jest. Jest. Jakbyście chcieli sobie dodać tą arenkę, to macie. Dodajcie sobie ją. Dobra, i co zostało nam? Zostało nam jeszcze przymocować tą górę. W folice dostaliśmy nasze dwa beje plus te właśnie zamki do blokady i dwie wyrzutnie z linkami. Ja teraz zamontuję na stałe tą górę i zaraz do Was wrócę. Dobra, arenkę mam już zmontowaną, jak widzieliście, 1, 2, 3, 4 klipsy wystarczyły do zamontowania. I prezentuję Wam co dalej. Zaczniemy może od naszego Z Achillesa. Bejek, powiem Wam, hasbrowy, ale który posiada metalowe części. Oczywiście swordy są metalowe. Pozostałe części są plastikowe. Nie ma oczywiście naklejek, wszystko jest pokolorowane. Klik, czekajcie. Klik jest no, taki umiarkowany, spoko. Może być. Dostaliśmy sobie taki dysk. Już porównuję z paczką, czy taki powinien być. Nie, widzę, że ten dysk powinien być w Valtrieku. Także jest zmieniany. O tak, ten dysk powinien być w naszym Achillesie. Już go daję. No a driver wiadomo, że ten tutaj powinien być. Co tutaj się robi? Aha. On ma tutaj, widzę, inny system, aniżeli nasz Achilles odcinkowy. Czyli tutaj mamy taki bardziej stamina mode, więcej staminy, balansu. A tutaj mamy zaś nasz rush. Teraz muszę zobaczyć, jak to się blokuje. Aha, blokuje się to bardzo prosto. Zobaczcie. Podnoszę sobie to do góry. To przytrzymuję i przekręcam. Jest przekręcone, jest zablokowane. Żeby odblokować, cofamy to sobie z powrotem, puszczam, jest. Dobra, składam naszego Achillesa.
No klik jest tak, no średni, nie jest tak jakiś super ciasny, ale nie musi być. Ja już doświadczyłem w Hasbro, że tak wcale łatwo ich nie jest burstować. Dobra, Valtrieka mam już rozłożonego. Nasz Wonder Valtryek. Niestety wszystkie części tutaj są plastikowe. Nie mamy na górze metalu. Ale fajnie, że całość jest pokolorowana. To jest naprawdę na plus dla Hasbro. Nasz kozik. Oczywiście ten dysk powinien być u niego. No i tutaj też mamy driver, który posiada dwa tryby. Pierwszy jest taki schowany, a drugi jest taki, że gdy go pociągnę do góry i zablokuję go do tyłu w tą stronę, on się nie schowa i na takim wyższym driverze będzie śmigał. Żeby to puścić, przekręcam w tą stronę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. No i mamy na niższym trybie z powrotem. Możemy sobie to ustawić w tą stronę i opada na dół. Dobra, montuję je i sprawdzam, jak na tych dwóch trybach, na tych modach jeżdżą po tej arence. Dobra, najpierw Achilles na tym modzie ze staminą. No, fajnie, balans zachowany. Oczywiście ma dużo staminy, dużo balansu. No i mam nadzieję, ja myślę, że po prostu Achilles będzie tutaj dominował ze względu na to, że jest dużo cięższy, że ma te części metalowe. Bardzo fajnie długo będzie się kręcił. Teraz przejdźmy sobie na ten tryb jego. Fajnie się go tutaj wrzuca. No i teraz przygotujcie się na Super Rusha. Mamy Super Rusha, ale niestety bardzo, bardzo mało staminy. No, wręcz szczątkowa ilość staminy jest tutaj na tym trybie. Dobra, teraz sprawdzimy Valtrieka na tym pierwszym modzie. Jeszcze nie sprawdzałem jego kliku. O, Valtryek to ma bardzo mocny pierwszy moment dotąd. Dotąd jest strasznie ciasno, a tu już jest takie leciutkie, na to już praktycznie przed samym burstem, ale do połowy jest, no prawie do połowy jest spoko. Do tego miejsca. Dosłownie. Tutaj już kawałeczek to już jest klik, ale fajnie siedzi.
No wow, tego się spodziewałem, ale fajnie. Teraz mi się podoba tutaj w misie, jak zaczął teraz sobie śmigać, to jest spoko. Teraz zablokowany ten wyższy tryb i patrzymy, jak on teraz się będzie zachowywał na arenie. Jezu, jaki dzikus zaraz mi wyskoczy z tej areny. Jak oni to zrobili, że one mają tyle rusha? O, ale patrzcie, Valtryek się schował. Pod koniec już się schował z tego trybu. Dziwne. No. Myślałem, że on nie będzie się odkręcał, a on się odkręca. Czekajcie, muszę chyba to ogarnąć za chwilę. Jest, dobra, ogarnąłem to, zobaczcie. Tutaj ten driver ma tak jakby, widzicie, tutaj takie wżłobienia. Żeby to zrobić, żeby podnieść tą nóżkę, zobaczcie, tutaj jest taka część wystająca. Jak tak mocno wezmę teraz, dokręcę, ona została zablokowana. I teraz on się tak szybko nie schowa. Obczaję to, musi tutaj taki klik wskoczyć. Jeszcze raz puścimy go. A zarąbiście, <laughs> aż się sam zburstował jeszcze raz. Naprawdę bardzo, bardzo mało staminy. No i zobaczcie, driver się nie schował. Dopiero gdy wezmę teraz go, przekręcę, o. Odblokowałem i cyk, jest schowany. Dobra, zrobimy bitewkę między nimi. Ale najpierw szybkie ważonko. 34,12. 34,38. Kurde, ja myślałem, że ten będzie dużo cięższy ze względu na ten metal. Ale dysk ma dużo cięższy valtryek, dlatego. Ho, ho, ho! Panie Valtrieku, mamy berścik naszego Achillesa, tego się nie spodziewałem. Runda druga. No, ten Achilles, kurde, będzie burstowany, jednak ten klik był tak słaby. Dobra, przechodzimy do tego drugiego trybu. Dobra, mamy. Mamy je na trybie atakującym. Sprawdźmy teraz.
No Achilles jest za każdym razem miażdżony przez Valtryeka. Ten jego słaby klik tutaj strasznie daje się we znaki. Dobra, i runda druga. <laughs> Jezu, beznadziejne. To co chwilę trzeba składać tego Achillesa. Także kurczę, ma już u mnie takiego minusa ten Achilles. Ale ja wiem, jak go naprawić oczywiście. Gdy się część z repliki doda do Hasbro, to dysk praktycznie staje się nieburstowalny. I wtedy zabawa jest o wiele, wiele, wiele lepsza. Dobra, jak wam się podoba ten set? No bo mi kurczę bardzo. Chciałem mieć przede wszystkim tego Valtryeka. Jest elegancki. Na tym trybie, na tym trybie właśnie na zwykłym, mega, mega też fajną robi robotę. No i co? I zobaczymy go kiedyś w walkach z innymi bejami. Także ja dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.